Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku MMT, Minecraft Mody Techniczne, odcinek numer 24. Pomiędzy odcinkami coś się wydarzyło, ja może od razu do tej strony przejdę, żebyście wiedzieli od razu, z czym mamy do czynienia. Pamiętacie, tu była taka wielka góra, a tu było tak bardzo ścięte. Ja to troszkę wyrównałem, specjalnie bawiłem się krok po kroku, tylko po to, żeby jakoś ten teren w miarę żeby wyglądał, bo nie ukrywam, że chciałbym tutaj stworzyć farmę na pewno kur, może farmę świń albo farmę krów, zobaczymy jeszcze, tego jeszcze na razie nie wiem. Dlatego też właśnie bawię się modyfikacją Industrial Foregoings, z tego względu, że mamy możliwość automatyzacji na przykład zabijania kur, zdobywania różnych itemów, także jest dużo możliwości. I uważam, że taka modyfikacja jest bardzo potrzebna, zdecydowanie. W ostatnim odcinku udało nam się stworzyć Latex Processing Unit oraz stworzyliśmy Fluid Extractor. Miałem Wam powiedzieć, czy to drewno pęka, czy nie pęka. Tak, pęka. Po pewnym czasie, kiedy te maszyny, Fluid Extractory wyciągną cały ten lateks z tego drewna, no to to drewno po prostu znika, nie ma, trzeba postawić na nowo. Być może w przyszłości zrobimy to automatycznie, na dzień dzisiejszy nie jest to aż tak bardzo potrzebne. To, co my chcemy dzisiaj zrobić, na pewno stworzyć pierwszy lateks, pierwszy plastik, przepraszam, pierwszy plastik, bo lateks już mamy, tutaj mamy już dokładnie 9,5 tysiąca lateksu i musimy jakoś troszkę poprzenosić, żeby przerabiać lateks razem z wodą w naszym latex processing unit i żeby otrzymać tiny dry rubber, a z tego tworzyć dry rubber, a z dry rubber tworzyć plastik. Plastik będziemy potrzebowali do wielu rzeczy, właśnie tych maszyn, które są potrzebne, aby automatyzować cały proces zabijania, tworzenia, czy tam kopiowania, bardziej rozmnażania kur, świń i tak dalej, i tak dalej. Więc najpierw zróbmy tak, żebyśmy wymyślili jakiś sposób, żeby podłączyć do naszego lateksu, do naszej maszyny Latex Processing Unit lateks, czyli dokładnie to, plus jeszcze wodę. Pewnie będziemy potrzebowali jakiejś do tego maszyny, więc ja zabieram się do działania. Najpierw potrzebujemy na pewno wodę, czyli maszynę, która będzie nam dostarczała cały czas wodę do naszego urządzenia. Widzę, że tu mamy Aqueous Accumulator, ale przeprowadzenie całej tej ścieżki rur do drugiej strony uważam, że to będzie bardzo kosztowne. Łatwiej będzie nam chyba stworzyć po prostu Aqueous Accumulator i stworzyć jakiś zwykły zbiornik z wodą i zróbmy Aqueous Accumulator, albo ewentualnie jeszcze, co byłoby nawet ciekawe, Musiałem pomyśleć, jak to zrobić, ale można by na przykład zrobić coś takiego, żeby stworzyć tank. Tank będzie... O właśnie, może zróbmy tak. Stwórzmy zwykły tank. Jakiś może nawet większy ten tank, żeby był. Czyli wpiszemy sobie tank, nie rank, tylko tank.
I stworzymy sobie Basic Fluid Tank, a może Advanced Fluid Tank. Nie, zróbmy sobie Basic Fluid Tank, to jest bardzo proste, bardzo tanie, nie ma problemu. Teraz zauważcie, że kiedy mamy Basic Fluid Tank, możemy przecież go podłączyć na przykład do naszego Aqueous Accumulator i może to być na przykład w tym miejscu, czemu by nie. Z automatu napełni nam się ten zbiornik. Przydałby się na pewno jeszcze jakiś klucz, żeby to wszystko popodłączać. Klucze mam tutaj na pewno i weźmiemy też z thermala, bo nie wiadomo, czy to się nie przyda. I teraz co byśmy potrzebowali, to może coś takiego jak storage. Bo mamy tak, external storage, importer, exporter, constructor, destructor. Ok, bo jakby nasza maszyna ma możliwość, aby przetrzymywać zarówno, znaczy mówimy tutaj o modyfikacji Refined Storage, przetrzymywać zarówno rzeczy, które są fluidami oraz rzeczy, które są płynami. Pytanie, czy możemy tak to zrobić? Zaraz zobaczymy. Czyli stwórzmy najpierw storage, bo wydaje mi się, że to jest ta maszyna dokładnie, która przetrzymuje itemy. Przetrzymuje itemy, mam tu na myśli tak jakby te rzeczy były w systemie. Czego nie masz? Czego znowu nie masz, powiedz mi? External storage możemy od razu już skraftować. I teraz spróbujmy zrobić jakiś taki myk. Nie wiem, czy to tak się uda, czy to się nie uda. Sprawdzimy to. I chcielibyśmy na pewno jeszcze jeden cable. Chociaż tam przecież miałem przy sobie wireless crafting, no ale dobra. Już nie wziąłem, to nie wziąłem. No całe szczęście to wszystko, tą całą podróż można szybko przeminąć. Tu odłączymy. Tu powinniśmy mieć teraz podpięte. Pytanie, czy jest podpięte, to tego nie wiem. Wejdźmy do naszego systemu, zobaczmy, czy tu mamy jakiekolwiek płyny. Mamy tu, znaczy nie widzi tego w systemie. Mamy taką maszynę też jak Fluid Interface. I pytanie, czy nie musielibyśmy go stworzyć. Zobaczmy, co potrzebujemy. Przede wszystkim potrzebujemy to, nie mamy Quartz Enriched Iron oczywiście. I Fluid Interface. Zobaczmy, jak to w ogóle działa, bo tego właśnie nie wiem. In, out. A, zobaczcie, jeszcze jest coś takiego jak Fluid Grid, czyli może musielibyśmy stworzyć na przykład taki Fluid Grid właśnie do naszych cieczy. Zobaczmy, czy tak to będzie działać. No kombinuję, kombinuję, bo nie pamiętam, jak to dokładnie było, ale to wszystko da się zrobić oczywiście. Ok, stwórzmy grid. I jeszcze potrzebujemy oczywiście fluid grid, czyli fluid grid. Bardzo prosta sprawa, myślę. No, miałem nadzieję, że prosta, ale jednak nie taka prosta. Weźmiemy jedno i weźmiemy processing, wpiszemy sobie processing. Oczywiście tego nie mamy, więc musimy iść na dół, żeby to ktoś przepalił mi. Denerwuje mnie ten cały koleś. Move items, fluid grid. Mamy fluid grid. Ok, zróbmy może tak, że będziemy mieli kolejną ścieżkę. Fluid grid będzie tutaj na przykład.
No i co tu mamy? Najlepsze jest to, że nie pokazuje mi i nam tego, co tu mamy teoretycznie. To jest ciekawe, to jest Fluid Interface. To czemu mi go nie pokazujesz? A zróbmy jeszcze jedną rzecz. A, już wydaje mi się, że jest temat załatwiony. Trzeba wejść jakby w External Storage i typ Fluids. I zauważcie, że od razu mamy 14 tysięcy fuel. Podejrzewam, że to też by działało, ale problem jest taki, że nie oszukujmy się, nie kliknąłem tego. I teraz automata mamy wodę w naszym tanku, co mi się bardzo podoba. I oczywiście weźmiemy, usuniemy ten tutaj cały nasz fluid interface, bo jest nam niepotrzebny. I wrzucimy go, wiadomo, że do systemu, bo po co mamy go nosić przy sobie. I teraz mamy wodę załatwioną, czyli gdybyśmy chcieli, no ale teraz tak, co jest problemem? A nie, tutaj mamy, widzę, że kable i te kable moglibyśmy wykorzystać do tego, żeby podłączyć na przykład tutaj. Tylko pytanie teraz, jak to zrobić, żeby teraz wodę przetransportować do tego latex processing unit. To jest ciekawe. Jeszcze wam coś pokażę, widzicie? Drewna nie ma. No, trzeba jakby nie patrzeć, wziąć jedną sztukę i ją postawić ręcznie. To będzie bardzo pracochłonne, ale możliwe do zrealizowania. Na pewno tu musimy rozwalić troszkę drewna tej podłogi naszej, bo potrzebujemy zdecydowanie podłączyć kable do naszej maszyny. Jeszcze nie wiemy dokładnie jak. Podłączyliśmy w ten sposób tutaj energię. Teraz musimy jakoś doprowadzić fluidy do naszych maszyn. Może to w ogóle przenieśmy troszkę w inne miejsce. To mi się troszkę to nie podoba, że tak to tutaj to wisi. Podłączyliśmy to w ten sposób. Teraz pytanie, czy tak, stąd będzie wychodził lateks, wędruje aż do tanka i z tanka dołem będzie wychodził nasz lateks do naszej maszyny lateks coś tam, coś tam. I teraz direction left, north, enabled. OK. No i teraz pytanie, jak to zrobić, żeby doprowadzić lateks. O właśnie, w ten sposób. Wystarczyło ustawić na tanku, że ma w całości przenieść lateks do rur. Rury oczywiście przetransportowały lateks do naszego urządzenia. I teraz z drugiej strony byśmy potrzebowali na pewno, oczywiście energię już mamy, mamy lateks, potrzebujemy jeszcze dwie rzeczy. Podłączenie do naszego systemu Refined Storage, co do tego nie ma wątpliwości, jakoś musielibyśmy tutaj zrobić importer od tyłu. To byłaby jedna rzecz. I druga rzecz, która by się bardzo przydała zdecydowanie, to oczywiście ta woda. Z tą wodą to jeszcze nie wiem, jak to wykombinować, ale załatwimy to jakoś. Wydaje mi się tak właśnie, tak myślę przynajmniej, że external storage ma możliwość również wyrzucania itemów czy tam płynów do odpowiedniego miejsca. Na przykład coś takiego jak access type. Tutaj zrobiłem insert only, czyli tylko i wyłącznie ma wprowadzać wodę do naszego external storage, ale myślę, że jakbyśmy kliknęli extract only i tu byśmy dali wiaderko z wodą, To powinno to zadziałać. Jestem ciekawy, czy tak to będzie faktycznie działać, więc to sprawdzimy. Stwórzmy najpierw external storage. External storage z tej strony, importer z tej strony. I oczywiście, tak jak mówiłem, potrzebujemy kable. Kable idą do naszego ekwipunku i myślę, że tutaj dołem jakoś przejdziemy. Już ścieżkę sobie wymyśliłem wcześniej. O właśnie, w ten sposób jesteśmy podłączeni w tym momencie do systemu i mamy wyjście. Z tej strony byśmy mieli też od razu external storage. Zobaczmy teraz, czy jesteśmy w stanie zrobić coś, aby tutaj to działało. Extract only, fluids, mamy 44% full. Weźmiemy sobie wiaderko z wodą i spróbujmy to zrobić tak, jak mówiłem wcześniej. Mam nadzieję, że to zadziała. I woda. No i co? I guzik. Chyba już mamy temat rozwiązany. Mała pomyłka prawdopodobnie. Może weźmiemy, spróbujemy jeszcze raz jedną rzecz zrobić, ponieważ ja tam zmieniłem tutaj przy external storage, że ma tylko i wyłącznie importować, czy ewentualnie wciągać, ale nie wyciągać. I dlatego nie chciało tu w ogóle zadziałać. Zobaczmy, czy teraz to będzie w ogóle pracować tak, jakbym chciał, czyli zrobimy tak. W ogóle zrobię to exporter. Nie wiem, czy to działa z external storage. Można było też to przetestować ewentualnie za chwilę. Albo zróbmy najpierw external storage tutaj z boku i zobaczymy, czy to będzie działać w tym momencie, czy nie będzie działać external storage, bo jestem sam ciekawy. Czyli tak, jeden kabel i teraz tak, tu zmieniamy na fluids, zmieniamy na wodę. Czy woda rośnie? Nie rośnie. A zobaczymy w takim razie z eksporterem. Mody techniczne nie jest to taka prosta sprawa. No niestety to trzeba się bardzo dużo czasami namęczyć, żeby można było coś skonstruować, tak? Zobaczymy, czy to w ogóle będzie działać. Działa. Wreszcie działa. Pojawiło się jedno wiaderko, w związku z tym jak najbardziej działa. Pozabieramy jeszcze stąd wodę, bo tutaj mamy razy 3, mamy 3 sztuki. Teraz w końcu zaczęło działać i mamy teraz cały system, można powiedzieć, kompletny. Ponieważ mamy tak. Tutaj, czekajcie, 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 a może zrobić to jeszcze inaczej. Bo można by na przykład stworzyć external storage do naszego lateksu, tylko pytanie, czy potrzebujemy, a może w przyszłości będzie potrzebne, ale jak będzie potrzebny na przykład lateks w innym miejscu, to zawsze Możemy zrobić tak, żeby gdzieś tutaj z boku podpiąć się do external storage i wtedy jakby z external storage przenosić tutaj do naszej maszyny latex units i tam, gdzie jeszcze potrzebujemy oczywiście, to jest bardzo dobre. Tu oczywiście muszę uporządkować, co jest dobre. Zauważcie, że mamy już stworzony taki system, który będzie nam tworzył Tiny Dry Rubber. I to jest początek tego, żebyśmy mieli plastik. Troszkę się namęczyłem, ponieważ no, nie wiedziałem, gdzie robię błąd, a błąd był bardzo prosty i nie trzeba było zbyt wiele kombinować. Prosty błąd, no ale jakże no, ważny można powiedzieć, nie? No bo niestety, ale bez tego nie da się ruszyć dalej z pracą. I teraz mamy Tiny Dry Rubber, powinniśmy mieć to w systemie. Zaraz zobaczymy zresztą. Tak, mamy 19 sztuk Tiny Dry Rubber. Potrzebujemy tego bardzo, ale to bardzo dużo. Pytanie, ile zużywamy lateksu za każdym razem? To jestem też ciekaw. Ile zużywamy? Chyba 100, tak? 100? Tak, 100, 0,1, a tego 0,5. Więc nie ma dramatu, w miarę to będzie fajnie pracowało. Moglibyśmy tu jakieś użyć upgrade'y, ale myślę, że na razie nie ma takiej wielkiej potrzeby. W związku z tym niech to pracuje jak pracuje. Potrzebujemy tego, znaczy to, co najpierw chciałem stworzyć, to w ogóle tutaj chciałem stworzyć taką zagrodę, na razie prostą zagrodę. Zobaczymy, jak ją trzeba ułożyć, żeby mieć miejsce, w którym są nowe kurczaki, małe kurczaki, kurczaki do zabicia i maszyny, które będą zbierały to wszystko jeszcze, tak? To trzeba wszystko rozplanować, ale na spokojnie. Na razie mamy pierwszą maszynę, która tworzy nam oczywiście... Ups, no tak to nie może być. No może tak być, to nie przeszkadza. Wygląd nie jest aż tak istotny w tym momencie, tak? To i tak jest z tyłu, więc ta rura może tutaj wystawać. Nie ma problemu. Widzę, że tutaj skończyło nam się drewno. Musielibyśmy stworzyć też w ogóle jakiś system, który pozwoli nam tutaj cały czas dostarczać drewno do naszego urządzenia. Myślę, że też to nie będzie jakiś problem. I to można stworzyć w miarę szybko. Zaraz zobaczymy, co jest na dole pod tym wszystkim. Bo jest taka maszyna jak chyba konstruktor. Czy to jest coś, co stawia klocek? Nie jestem pewien. Jest destruktor i konstruktor, dokładnie. Może spróbujmy to stworzyć najpierw, zobaczymy, jak to w ogóle działa, bo chciałem tu może postawić konstruktor pod spodem, żeby stawiał mi blok drewna. Pytanie, czy to zadziała tak jak chcę? Zaraz zobaczymy. Konstruktor. Mamy konstruktor, potrzebujemy kable, musimy tam troszkę... GuCom has made the advancement construction. Dobrze. Nie jest jakiś problem. Mamy jakieś kable? Mamy tutaj kable, widzę tak samo. W związku z tym moglibyśmy tak, pozdejmować te kable. Nie rotate, tylko wrench. To byśmy pozdejmowali. Może byśmy <clears throat> którędy tutaj dostarczyć prąd do naszej maszyny. Może prąd w tą stronę. Konstruktor bym postawił może gdzieś... No wiadomo, gdzie muszę postawić konstruktor. Tu akurat nie ma innej możliwości. Tutaj oczywiście konstruktor. I tu byśmy za chwilę postawili deskę. Będzie item exact drop blocks instead of placing. No. No bo no. I teraz kable musielibyśmy jakoś poprowadzić. Myślę, że tu jeden kabelek, tu kabel, tu kabel.
Tu nie potrzebujemy tego miejsca wolnego. Tylko kabel. Tutaj też kabel. I tutaj kabel. I w tym momencie nie powinno być problemów, tak? Wydaje mi się, że w naszym systemie mamy bardzo dużo drewna. No gdzie to jest to drewno? To jest tutaj. Właśnie, mamy 1100 logów. I weźmy sobie może jedną sztukę i postawmy tą jedną sztukę, znaczy włóżmy ją do konstruktora. O, właśnie w ten sposób. Ok, i zobaczymy, czy jak tu to zniszczy się, czy on to postawi. Tak, od razu postawił. Zobaczcie. Super. Pytanie tylko, dlaczego tak tu to wygląda, bo jakby teraz jest taka animacja, jakby to już było w połowie zniszczone, to nie wiem, zobaczymy. Trzeba będzie obserwować, czy za jakiś czas tutaj postawi się nowy blok. Także konstruktor, urządzenie bardzo, ale to bardzo fajne. Tu mi się nie podoba, że tak to wygląda, ale chyba nic na to nie poradzimy. Ewentualnie moglibyśmy zrobić jeszcze inaczej, żeby to ładniej troszkę jeszcze wyglądało. Dajcie mi nasz konfigurator wręcz i może lepiej to będzie wyglądać, kiedy po prostu to zrobimy. O, tutaj tak, a tutaj to zakryjemy. Nie lepiej? Chyba lepiej mi się wydaje. Troszkę lepiej, zdecydowanie lepiej. No i mamy teraz jakby zautomatyzowane w całości produkcję lateksu. Mamy bardzo dużo lateksu jeszcze, także będziemy cały czas kombinować. I teraz chciałbym na pewno stworzyć taki item jak Mob Imprints, <laughs> co tam było napisane? Gdzie to jest? Mob Imprisonment Tool, który jest bardzo prosty do stworzenia. Potrzebujemy plastik. Plastik tworzymy przez dry rubber. No oczywiście nie jestem w craftingu, tam gdzie być powinienem. Czyli nie plac, tylko plastik. O, właśnie ten. Dry rubber. I potrzebujemy tego, no nie wiem, przynajmniej 4 sztuki. A nawet może i... Nie, 4... 8 zróbmy. Mamy 8 sztuk dry rubber i podchodzimy teraz do naszego Basic Smelting Factory. Niech to szybko przepali. Będziemy mieli za chwilę plastik. I teraz z tym plastikiem to jest prosta sprawa. Bodajże chyba Gast, tam był chyba no Ghast Tear, nie? No, Ghast Tear mamy, także powinniśmy przynajmniej mieć. Zaraz zobaczymy, czego w ogóle mamy. 4 sztuki powinny być. Mamy jedną sztukę, dwie sztuki zróbmy. Mamy, do czego jest ten Mob Imprisonment Tool? To jest bardzo fajne urządzenie, ponieważ możemy na przykład zrobić coś takiego. Może wam szybko pokażę, mam nadzieję, że mnie nie zabiją. Weźmy sobie tutaj do ręki, raczej nie zabiją.
Podejdźmy na przykład do szkieletora i patrzcie, co z nim zrobię. Pyk! <laughs> Mam go w tym momencie u siebie w ręce. Pyk! Nie trzeba się bawić teraz, żeby gdzieś tam z jakimś, nie wiem, kukurydzą, czy tam z pszenicą, czy z czymkolwiek, żeby latać specjalnie, ściągać go do siebie, kurę, czy tam krowę, czy tam co tam potrzeba. Wszystko można zrobić w bardzo łatwy sposób. Klikam prawym przyciskiem myszy i z automatu <laughs> mogę wziąć na przykład sobie dwa kurczaki, tak? To jest bardzo fajne. W związku z tym najpierw musiałbym zrobić coś na zasadzie jakiejś farmy, czyli potrzebujemy na bank dużo płotków, więc płotki za chwilę skraftuję i szybko je położę w odpowiednie miejsce. Czekajcie. Mamy nawet 29 płotków, więc może to akurat wystarczy. Nic dużego chyba nie potrzebujemy. Chciałem to, tak jak powiedziałem, gdzieś w tym miejscu to zrobić. Tylko jakby to zrobić? Może gdzieś nawet coś takiego, coś takiego i zobaczymy, potem będziemy myśleć, jak to wszystko rozmieścić w środku, żeby to wszystko odpowiednio działało. A może nawet można było to trochę dalej. Dwie sztuki zostały. No zobaczymy jeszcze. Na razie niech będzie to tak, jak jest. Odłożymy nasze itemy, których nie potrzebujemy, bo na razie nie będziemy bawili się modami technicznymi. Teraz idziemy w poszukiwania kur, bo myślę, że kury będą pierwsze i od tego bym zaczął. Zobaczymy jeszcze, co z naszym drewnem. Czy zostało usunięte? Jeszcze nie. Także ze spokojem. I teraz szukaj kur. Mamy odpowiednią ilość? Tak, mamy w jetpacku odpowiednią ilość, także nie ma problemu. Kury. Najlepiej patrzeć na mapę chyba, czy są kury, czy nie ma kur. Ważne, żeby smoka nie spotkać. O! Tu gdzieś są kury. Tu mamy kury. Długo to nie trwało. Potrzebowaliśmy kilka, dosłownie kilka sekund. One chyba nie przelatują przez płotki, nie? Powiedzcie mi, że nie. Mam nadzieję, że nie, bo będzie problem. Jedna kura, druga kura. Mamy dwie kury. No i teraz trzeba zajrzeć oczywiście do książki naszej. W ogóle to odłożymy w jakieś takie ważne miejsce, czyli do naszego systemu. Jak najbardziej. No i książka. Gdzie jest książka moja w ogóle? Kurczę, gdzie jest moja książka? Industrial Foregoings Manual. Albo nawet nie. Uważam, że to jest dobry moment, żeby zakończyć odcinek. Odcinek numer 24. Zrobiliśmy automatyzację naszego lateksu. Także możemy już w każdej chwili stworzyć plastik. To działa bardzo fajnie, bardzo szybko. Zobaczcie, chyba mamy nowy już blok, tak mi się wydaje. Nie jestem pewien, bo trochę zmienił kolor i być może to jest jakby troszkę już obrobione drewno. Tak, bo to jest Stripped Oak Log. W związku z tym to jeszcze nie jest to, na czym czekamy ze spokojem. Na razie musimy poczekać trochę dłużej, żeby móc stwierdzić, że faktycznie to działa. Ale mamy Tiny Dry Rubber, który możemy przerobić w Dry Rubber i to Dry Rubber możemy przerobić w plastik. A plastik da nam wstęp do tego, żebyśmy mogli się bawić maszynami z modyfikacji Industrial Foregoings. No i cóż, moi kochani, pamiętajcie, że jeżeli Wam się odcinek podobał, to łapeczka w górę, subskrypcja oraz dzwoneczek, czyli te trzy rzeczy są bardzo ważne, żebyście nie ominęli żadnego odcinka z modów technicznych. To był odcinek 24, widzimy się w odcinku 25, najprawdopodobniej w 25 będziemy właśnie rozwijali naszą farmę, tą, którą przed chwilą stworzyliśmy.
Po to tutaj kurczaki przyprowadziliśmy, żebyśmy mogli je rozmnażać i dostawać ogromnej ilości feeder. To jest najważniejsza rzecz bodajże w całym tym przedsięwzięciu, czyli przy kurczakach. Po co feeder? Po to, żebyśmy mieli mnóstwo, ale to mnóstwo strzał, żebyśmy mogli z daleka naparzać różne stwory i po prostu może nawet i zabijać smoki. Zobaczymy, bo jest tutaj dużo do zrobienia. No ale wszystko, wszystko pomału. I cóż, ja się z wami żegnam. To był odcinek 24. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!